Muszę wracać. Chyba wciągnę ten świąteczny obiad w 5 minut. Jutro zbadam sprawę tej grupy. No i dostaw Nuformu.
Witajcie moi drodzy bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Ninja Games, a to jest kolejny odcinek z gry Spider-Man Miles Morales. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję, komentarz, no i lecimy z odcinkiem. Słuchajcie,
Czas do domu.
sprawdziłem jak tutaj mi się głos nagrywa i niestety ten głos jest fatalny, słuchajcie, nie wiem dlaczego, ponieważ korzystam z tego samego mikrofonu co na laptopie, ponieważ teraz nagrywamy na PS5 i nie wiem dlaczego on jest taki, jakby to powiedzieć, fatalny. Nie wiem dlaczego, nie wiem czym to jest spowodowane. I niestety wiem, że na przykład, znaczy no, mi na przykład niektóre filmy jest ciężko oglądać z takim słabym głosem, nie? A i właśnie tutaj też jest na pewno w tym wypadku,
Lepiej zwiewam. Nie chcę, żeby myśleli, że to ja się włamałem.
że no wiecie, że tak.
Zajmie się tym już ochrona Roxxon.
Ej, ale co jest? Ty, Spidey, co ty robisz? No, że po prostu tak to jest, że po prostu no nie wiem czemu po prostu ten głos jest taki fatalny, nie? Nie wiem. Nagrywam tym samym mikrofonem co zawsze. Znaczy, na początku nagrywałem Blue Yeti, ale potem przerzuciłem się na inny mikrofon.
Za zimno, żeby się tu przebrać.
No dobra. No ale na razie mnie nie stać na nowy mikrofon, słuchajcie. Ty, czy to tak bezpiecznie wchodzisz tutaj tak do domu? Jeszcze w stroju Spidermana? Hmm?
No, nieźle.
No, nieźle.
Przystojniak.
Ha, przystojniak. Jakby mogło być inaczej. Dobra, co my tutaj mamy? O.
Pomysły na kostiumy. Mama nie może tego zobaczyć.
No, i tak by zobaczyła, jakby weszła. Ponieważ to leży na środku. Ale fajne te książki, akcesoria, puchary. Tutaj co mamy?
Pete mnie na to wyciągnął i poryczał się na końcu. Tak jak ja.
O. O.
Z tyłu nic ciekawego nie ma. No dobra. O, pady są.
Rany. Ten telewizor jest stary jak świat.
No. Jak walniesz, to na pewno będzie działać. Na pewno. O, co to jest?
Wciąż nie przywykłem do tego miejsca. Czuję, jakby to nadal było mieszkanie babci.
No widzisz. A, czyli my jesteśmy u babci.
Fajnie, że Ganke zostaje parę tygodni. Będziemy dopracowywać pajęczy sprzęt.
Aha, ale kto będzie spał na podłodze? On czy ty? Bo jeśli on, to tak trochę średnio, nie?
Zakończenie gimnazjum. Dawno nie widziałem tej dwójki.
No. Okej. Rick. No dobrze. Czy to wszystko? A nie, jeszcze tutaj coś mamy.
Muszę spakować resztę rzeczy babci i wysłać do Portoryko.
Okej. O, jeszcze laptop.
Zobaczmy, nad czym pracuje Ganke. Uuu, Speed Nonagon! Niech to kończy, żebym mógł zagrać.
<laughs> No. Zagramy, zagramy. Jeśli gra nam pozwoli.
Co to było?
Trochę się wylało. Zaraz to wszystko sprzątnę. Spoko. <laughs> Nic się nie stało.
O nie. Micho, przystojniaku.
Dzięki, mamo.
Zaprosiłam dziś gościa. Przygotowałbyś mieszkanie? O, może włączysz muzykę, zrobisz nastrój? O, Nadia.
Serio? Twoja szefowa kampanii w Wigilię?
Jutrzejszy wiec sam się nie zaplanuje. Dzięki za przygotowanie domu, Micho. Halo? Hej, Nadia.
Micho.
Mamy już zezwolenie na jutro?
Po jakiemu to Micho jest? No dobra. Przygotuj mieszkanie. Podłączamy choinkę.
Fajnie, że choinka taty przetrwała przeprowadzkę.
To prawda.
Cie.
Bardzo ją lubił.
Nie ma to jak święta na Brooklynie. Zawsze tak mówił.
O.
Myślałam, że już wypełniliśmy te formularze.
15 lat na Brooklynie bez żadnej plamy. A jak przenieśliśmy się do Harlemu, to jest znak.
Nie? To nie ma końca.
No, to jest znak. I to wielki znak. Możemy tak zjeść przed obiadem?
Hej, zaczekaj do obiadu, bardzo proszę.
Znaczy... A, dobra.
Tak jest.
Bo już chciałem mówić, że pomyliło mi się i chciałem powiedzieć, że do kolacji.
Co powiedział? Nie, nie, nie wierzę. Chyba mu odbiło.
Nie ma płyt. Hej, mamo, gdzie są winyle taty?
Chyba w moim pokoju.
Dzięki!
Ilu ludzi jutro się spodziewamy? Serio?
Okej. To zaraz pójdziemy sobie po płyty.
Wow, nie mogę uwierzyć, że nam się to udało.
No dobra.
Nie, nie sądzę.
O, to jest dziadek nasz? Czy to jakiś przodek?
Ale zgodnie z prawem, jeśli
O, łazienka.
Włosy są okej, nie?
<laughs> I tak raczej byś już nic nie zmienił. Możemy się umyć.
Chyba potroiłem liczbę pryszniców, odkąd zacząłem to bohaterowanie.
<laughs> No, na pewno.
Tak, wciąż działa.
Te, wciąż działa. O, ganki.
Mama też się jeszcze nie rozpakowała. <laughs> Tapeta w stylu babci.
Co tam ganki?
Zapomniałem ci podziękować. Dzięki za zaproszenie.
Nie ma sprawy. Jak tam rodzice na Hawajach?
Zanim wróciłeś, dzwonili do mnie ze szczytu Haleakala, więc chyba mają się dobrze. Ja tam wolę święta w Nowym Jorku.
No jasne, to najlepszy czas w roku.
Tak im mówiłem.
Jak idzie ze Speednonagonem?
Zrobiłem postępy. Udało mi się zmieścić interfejs w małym okienku. Przyda się też w innych apkach.
Stary, rządzisz.
Twoja mama wspominała, że mieszkała tutaj twoja babcia.
No, ale od emerytury jest w Portoryko. Według mamy nasze mieszkanie na Brooklynie jest dla nas za duże, stąd przeprowadzka.
Ja tam się z tego cieszę. W końcu mamy do siebie blisko.
No ba.
Ktoś w necie pisze o walce z Rhino?
Tak, zwłaszcza naganiacze Roxxon trują o przerwie w dostawie prądu. Mówią, że właśnie dlatego musimy przejść na Nuform. Ech, żyk. Dowiedziałeś się, o co chodziło tym ludziom w plazie?
Byli bardzo zainteresowani Nuformem. Jutro zbadam tę sprawę.
Jeszcze?
A tak się cieszę, że nie mamy jutro szkoły.
Ta. Zamiast tego mamy całe miasto do przypilnowania pod nieobecność Spidermana.
I tak lepsze to niż fizyka.
Dobra, <laughs> już koniec tej rozmowy, bo się wygadamy, zagadamy się i ten. I koniec.
Mama kupiła ich całą stertę, bo w artykule wspomnieli o tacie. Kim jest Spiderman? Gdybyś wiedziała.
Nie uwierzyłabyś. Albo zemdlałabyś.
Co to? A, musiała tu trafić przy przeprowadzce.
O, jakieś papiery.
Jedna z teczek taty.
Prowler.
Kim jest ten Prowler?
No, ten kto oglądał ten film Spider-Man Multiversum, tak?
Ciekawe, czy tata go złapał.
To ten wie, kto to jest. Ja oglądałem, więc wiem.
Nie przeglądałem ich od czasu ratusza.
No dobra. Zbadaj.
Ulubiona płyta taty. Nastawiał ją w każdą niedzielę, jak robił kawę.
Okej, a co dalej mamy?
O, <laughs> salsa od babci. Mama i tata nieźle przy tym wywijali.
<laughs> Dobre, co dalej?
Nie, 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 to chciałem.
To chyba wujka Aarona. Tata nigdy jej nie puszczał, ale też się jej nie pozbył.
No dobra, może tą weźmiemy. Będzie taki ten. No. Może mama się wkurzy, albo i nie. Zobaczymy.
Boraks wybielający, boraks z wybielaczem, wybielacz boraksowy.
O.
Hej, macie jakiś zwykły wybielacz?
<laughs>
Wybielacz to dobry pomysł?
Tak, jasne. A co?
Tak, pytam.
Dobra. Dobra, okej. O.
Kampania wyborcza mamy nabrała rozpędu. Mieszkańcy Harlemu ją pokochali.
No. Ja cię, ile zarabia. To jest kasa, nie? O kurde. Grubo.
Co tam masz, DJ-u?
Najlepszą płytę wszechczasów?
<laughs> No. Zobaczymy. Wkurzy się czy nie?
Dawno tego nie słyszałam.
To płyta wujka Aarona.
Tak? Dobra muzyka.
<laughs>
Ten dzwonek nie działał od lat.
Aha.
Miles, otworzysz?
Myślałem, że to u mnie.
Jasne.
Ganke, jak twoi rodzice? Dawno z nimi nie rozmawiałam.
Wszystko dobrze. Widzieli wczoraj na Molokini żółwia wielkości Labradora.
Wow, muszą się dobrze bawić. Ale cieszę się, że zostałeś w mieście. Raźniej nam z tobą.
Też się cieszę, że tu jestem.
Dobra.
Finn?
Uuu, dziewczyna.
Hej! Dzwonek już działa. <laughs>
Jak dobrze cię widzieć! Całe miesiące się nie...
Właśnie. Zmieniamy się.
Tak, zdecydowanie.
No.
Czy to nasz gość honorowy? No wchodźcie już. Zaraz siadamy do stołu. Finn, tak się cieszę, że mogłaś przyjść.
Dzięki za zaproszenie, pani Morales.
<laughs> Tęskniliśmy. No, głównie ten tutaj.
Cześć.
Finn to jest Ganke, kumpel z Brooklyn Visions Academy. Ganke to jest Finn, najlepsza kumpela.
<laughs>
Tak jak ty.
A nas nie przedstawisz?
A, wiem, wygraliście festyn naukowy w gimnazjum, nie? Zrobiliście...
Konwerter energii.
Konwerter energii.
Dynks!
O.
Elektryka w tym budynku to pomyłka.
Sprawdzę wyłącznik.
Gracia.
No, to święta przy świecach.
Przysięgam, że to nie przez to, że naprawiłam dzwonek.
Dobra. Okej.
Kiepsko. Wyłącznik nie ma prądu.
No.
W całej okolicy jest ciemno.
Lipa.
Sprawdzę jeszcze na schodach przeciwpożarowych.
Dobrze, ale bądź ostrożny.
Dobra, okej, tylko ubierzmy kostium, bo... Ten.
Nie da się tędy dostać do transformatora.
Serio? Tak...
Chyba że jest się bardzo lepkim.
Jać. Ja, słuchajcie, bym tak nie ryzykował. No ale...
W innych budynkach też nie ma światła? Ktoś jest na dachu.
To jest Miles, a nie Peter.
Nie mogę tam wejść. Oby nikt mnie tu nie zauważył.
Chociaż Peter też chyba lubił ryzykować, co nie?
Nie patrzcie przez okno, nie patrzcie przez okno.
Ale chyba nie aż tak.
Ciekawe, czy Miles coś wskóra.
No przecież jest ciemno, więc i tak nie patrzą. Dopiero jak włączymy zasilanie, to będą nas widzieć.
Bioelektryczność może pokonać Rhino. Ale czy ocali świąteczny obiad?
No, zobaczymy.
Szybko! Dało się! Rany, ale jasne te światła. Nie przemyślałem tego. Muszę szybko wejść do środka.
Mi to tam odpowiada.
To prawda, coś pięknego. Nigdy mnie tak nie cieszył widok włączanych świateł.
O.
Odwróć ich uwagę, Ganki. Zupełnie nic się tu nie dzieje.
Dawaj, gangi.
Dalej, Ganki.
Czy Miles jest na zewnątrz?
Właściwie może jakaś fotka?
Teraz?
Tak, no bo przecież warto uwiecznić tę chwilę.
Nie poczekamy na Milesa?
Nie, nie znosi zdjęć. Dobra, ściśnijmy się. Gotowi? Świetne zdjęcie, świetne. O, hej, Miles.
To kto jest głodny? Usiądźcie już, zaniosę.
Nieźle.
Dobre. Żarełko. <laughs> Wino mają jeszcze. Kurde.
Ech, Finn, opowiadaj, co u ciebie. Wciąż jesteś w kole robotyki?
Musiałam odejść, ale sama uczę się biotechnologii.
Nerdka.
O, nie musisz się przypadkiem stroić do szkoły?
Hej, raz w tygodniu.
A twój brat Rick wciąż pracuje w Roxxon?
Jak ktokolwiek chciałby dla nich pracować po pani ostatnim spocie wyborczym. Krieger chyba nigdy tak nie oberwał.
A właśnie. Ganki, ty się znasz na mediach społecznościowych. Mógłbyś coś wrzucić o jutrzejszym wiecu?
Tak, już o północy będzie głośno.
Czasem myślę, że Simon Krieger to mój główny rywal. Roxxon ma tutaj takie wpływy, ale odpowiada tylko przed akcjonariuszami. Społeczność Harlemu potrzebuje ochrony.
Mama włączyła tryb kampanii, jakbyś nie zauważyła.
Rzucisz na to okiem, zanim opublikuję?
Tak! Ufam ci, ale...
Ale wolę sprawdzić. Albo ufam, ale nie aż tak.
To co się stało, Finn?
Ale że z czym?
Jakbyś wciąż o czymś myślała. Może chcesz pogadać?
Nie dzisiaj. Są święta. Ej, jak tam po przeprowadzce z Brooklynu?
Znaczy, jest w porządku.
Och, ściemniasz.
Nie.
Tano, taki ze mnie grzeczny Miles, że nic nie powiem.
Nie, tylko nikogo tutaj nie znam i zawsze muszę pytać o drogę.
Musisz znaleźć dobrą restaurację. Fryzjera, boisko, żebyś mógł porzucać. Spodoba ci się.
Spotkajmy się kiedyś we dwójkę. Może jutro.
I znajdziesz chwilę?
Przecież są święta. Mogę odpuścić lekcję na co najmniej tydzień.
Okej, odezwę się.
Znów razem. Znaczy, no nie razem, tylko wyście razem.
Czy...
Wygadany jesteś, Miles, jak zawsze. <laughs>
Dobra. Wow.
Miles!
Co?
Wstałeś?
Nie.
Posiedziałem trochę w nocy, ogarnąłem apkę do kostiumu. To coś ma świetny specjalny OS.
O.
Coś niesamowitego. Ale odpaliłem desassembler, żeby zobaczyć, jak działa wewnętrzna architektura i...
Ale ty wiesz, że on cię nie słucha. <laughs>
Właśnie znowu zasnąłeś, no nie? Miles!
Nie śpię. Nie śpię.
Już prawie się skompilowało.
No i znowu ryzykuję, no.
Dzięki.
No przecież są okna na
Wypróbujesz moją apkę?
Pewnie.
zewnątrz.
Jedziemy.
I jeszcze na pewno mama jest, albo Finn.
Podłączyłem się do twoich przyrządów.
Znaczy Finn czy Finn?
Przetestujmy to cacko.
Nie, chyba Finn, co się mówi?
Dobra.
Dobra.
Widzę wszystko to, co ty.
Jać.
Jakim cudem nie chcecie się szygać?
Mnóstwo praktyki.
Oj tak. W lewo.
Witaj w aplikacji Dobrosąsiedzkiej 1.0. Dzięki niej Nowojorczycy mogą szybko prosić cię o pomoc i zgłaszać przestępstwa w toku.
Git interfejs.
Dzięki. O, patrz! Ktoś właśnie coś zgłosił.
No.
Zgłoszenie przysłał jakiś Aaron Davis.
Zaraz, co? To mój wujek.
Wie, że jesteś Spidermanem?
Nie, to musi być przypadek. Lecę na stację metra.
Chyba to nie jest przypadek. Dobra, słuchajcie, ile ten odcinek już trwa? Bo bym nie chciał, żeby on był za długi, nie? Dobra, to wiecie co? Może do wujka polecimy sobie kiedy indziej. Bo naprawdę nie włączyłem stopera, a nie chcę, żeby, wiecie, trwało ponad godzinę, nie?
Muszę sprawdzić, co się dzieje z metrem w Harlemie.
Więc... Nic tutaj nie ma? Nic do roboty? Żadnego przestępcy? Żadnego przestępstwa? Serio? Przecież to jest Nowy Jork. Ludzie. Gdzie są bandyci? Gdzie są jakieś kłopoty? Nic? Cicho? Kurde. No dobra, okej, słuchajcie, to by było już na tyle. Bo na pewno i tak pewnie zaraz pójdziecie spać. No nie? Bo już jest, słuchajcie, nie wiem które. Bo jak ja to nagrywam, to jest godzina 15, no ale ja ten odcinek wrzucę o 20. Ze względu na to, że tak wam obiecałem, tylko wczoraj się nie pojawił odcinek o 20. Ze względu na to, że no nie wyrobiłem się z montażem i po prostu jeszcze trochę mi tam, no wiecie, trochę mi się też chciało spać, więc musiałem się troszkę wcześniej położyć. Ale teraz już jest odcinek o 20, więc no. I jutro też będzie, no przynajmniej mam taką nadzieję, że jutro też będzie. Więc zobaczymy. Okej. Wow. Dobra, super. No więc okej, słuchajcie, to by było już na tyle. Ja bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za uwagę. No i bardzo was przepraszam za to, że ten mikrofon jest taki, wiecie, taki słaby, nie? Słaby tutaj jest mój głos, no ale nic na to nie mogę poradzić ze względu na to, że to jest konsola i raczej chyba nie mam żadnych takich lepszych ustawień dźwięku niż takie, jakie mam, nie? No. Więc trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć. Jeszcze fikołka zrobimy. Wow.
Wesołych świąt!